Mi się stało się coś strasznego. Popadłam w długi, więc mam dwie opcje. Znaleźć sobie bogatego męża albo zostać handlarzem narko. Dzisiaj dowiecie się, jak potoczyła się moja historia w tym półświatku. Okaże się, czy będę bogata, niezależna i będę miała dużo roślinek. Zapraszam na serwer Discord. Dajcie łapki w górę i subiki. Kim jest ta osoba obok mnie? To mój przydupa. Robi całą czarną robotę za mnie, abym ja nie musiała brudzić rączek, więc oglądajcie. Cześć stary. Tak sobie cię wyobrażam. To jest...
A ja ciebie, a ja...
<laughs>
Bardzo ładnie wyglądasz.
Dziękuję. Mogę jakoś zobaczyć, jak wyglądam? Nie bij.
Oj!
<laughs> Dlaczego nie? Dlaczego nie?
Cześć.
Tato mnie uderzył. Co on chce ode mnie? Oj, tu jakaś ciekawka jest. Co on robi? On coś pali. Ej, możemy z nim pogadać.
Ja bym chciał zrobić jakieś pieniądze. Czekaj, getting started. Talk to U N at a payphone.
Dobra, ty będziesz się da- zajmował pieniądzmi, a ja obijaniem się.
Aha.
Co ty na to? Mam dla ciebie ciekawkę. Już ci się obiję dupkę. <laughs> Nie uciekaj.
Schował się, schował się w moim miejscu.
<laughs> Że ci nie widzę. <laughs> Nie uciekaj, ciekawka na ciebie czeka. Dobra, musimy biznes, biznes. Co to jest olej? Do głowy.
Nie zawaham się go użyć.
Czy ty coś sugerujesz, że jestem e, głupia?
Nie.
Okej. Dobra, ale on za nami chodzi. Też...
<laughs>
On ma nóż! On ma nóż! <laughs> To nie bitwa!
Naklepany, dobrze.
A ta też coś reaguje? Ej, ona dzwoni do... Ale uciekamy z tą policją!
Nie biegniemy. Uciekamy, uciekamy.
<laughs> Za tobą biegną.
Gdzie on ty jesteś? Jestem poszukiwana! Nie. O nie! Policja we mnie strzeliła! Czekaj, a mogę policjanta?
Nie wiem, czy to da radę, tak?
Ale na serio we mnie trafił! No i umarłam. Zostałam złapana. Mm.
Ale to wy wymusili cię, czy coś?
Nie wiem, ale no... Już chyba mnie wypuścili, no. Pojawiłam się w moim domu, chyba.
Gdzie jesteś?
To chyba mój dom. Ale to głupie, że policja na mnie psy nasłał.
Czekaj.
Nie wierzę.
No.
Ale to ja...
A kogoś pobiła?
A ci nie złapali?
Nie?
A czemu? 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 Przecież to ty człowieka zabiłeś. Co jest? Ja za to za ciebie siedziałam w kiciu!
No wiesz, że tak powiem, ten, no. <laughs> Ja wyglądam jak...
Za ciebie odsiadałam wyrok!
Wyglądam jak basic bitch, dlatego mnie mogli pomylić. Ej, zobacz, tu można pieniądze dostać.
Właź tu!
No zobacz, tu można pieniądze, zobacz. Za, za masz ten.
Za trupy?
Za... Nie, za y, butelkę y, masz trzy dolce, za y, szklaną, za plastikową dwa, za puszkę masz dwa... Y, nie, czekaj, czym się zajebałem. Nieważne.
Będę bogata.
Tam...
A za zmartwe, a za zwłoki ile by była?
Czekaj, zobacz. Nie, nie, chyba zwło, zwłok chyba nie można tak utylizować.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> Zostaw, zostaw chłopa!
Czekaj, czekaj, muszę sprawdzić. <laughs> Dobra, jak to teraz zamknąć? <laughs> A.
Ale chłop tu nadal jest. Jadą znowu! Mamy, chodź.
Dobrze, że na psy nie zadzwonił. Dobra, chodźmy stąd, bo...
Chodź, tutaj musisz ten, nie wiem, do nas coś dzwoni? Czekaj, telefon jest.
Hey buddy, looks like you are bit trouble. Looking for your favorite incredible umble. Can give you hand. Back before I was... A ty to widzisz, czy ja muszę zaczytać?
Ja, ja też, ja też widziałem. Czyli teraz mamy tak, po, po lewej stronie mamy misję, tak?
Dobra, dobra.
Collect Uncle Nelson's stash near the skate park.
Mhm.
I tu w prawo, tu jest skate park. A my jesteśmy na tym skate parku. Gdzie jest stash?
Mogę ci wskoczyć na barana?
Próbuj.
Dobra. Ruszę się. Chyba weszłam.
Chyba nie, ale o, możesz, <laughs> możesz usiąść.
<laughs> Nie. Siadam, siadam. Będę tym mistrzem mafijnym, który będzie jeździł na wózku, a ty będziesz moim pomagierem. Jak mam usiąść?
<laughs> Nie.
<laughs> Ten wózek jest nie, upośledzony. Nie lubię tego wózku.
Nie działa.
A mogę sobie użyć tej strzykawki na...
Ale...
<laughs>
Zostaw mnie.
Ciekawe, kiedy się obudzi. Pobudka wstać, koniom wody dać. Ja tu trąbię pół godziny. A ty nie śpisz.
Czekaj, wrzucę, o. On, on jest tylko z, znieczulony jakiś, śpiący.
Wrzuć mu. Wrzuć mu.
Czekaj, bo to są śmieci, to można ten.
Niech da mi hajs. Dobra, niech będzie zamknięty tam. Wrzucaj śmieci.
A ja chcę, ja chcę zarobić pieniądze.
To wrzucaj.
No zamknęłaś.
Wrzucaj. No zamknęłam, bo chciałam... No, nie, nie budź go. <laughs> Nie chcę być mi spokojnie, typ, no. Ta gra z tobą. Red Bull doda ci skrzydeł.
Zobacz, co ja teraz mam.
Masz? Ciekawka. No chyba bardzo śmieszne. Nie.
<laughs> Dobra.
Ej, to, ta, ej, to ta, ta na mnie zadzwoniła na psiarze. Myślisz, że ja twojej mordy nie pamiętam?
<laughs> Poszła ją najebać.
<laughs> Nie, ona... <laughs>
Ej, czemu jestem under arrest? Przecież nic nie mam. Busted? Za co busted? Przecież nic nie zrobiłem.
O kurwa!
No i psiarski mnie zgarnęły. Sto, sto dolców! Za co?
Co jest?
Co za złodzieje? Przecież nic nie zrobiłem.
Ale co, policja cię zabrała?
Policja mnie zabrała do chaty.
A. No widzisz, ja ostatnio siedziałam za twoje zabójstwo.
Ja nikomu nic nie zrobiłem. Co to jest?
Dobra, muszę ją wsadzić do kontenera. Hmm.
No i, <laughs> i znowu ja będę za ciebie siedział.
Ale to ja siedziałam. <laughs> Wstała. <laughs>
O ej, tu jest trzysta siedemdziesiąt pięć dolców. O, kurde faja.
Nie, daj hajs.
Nie, moje, zabrałem.
Ja też...
Talk to the manager in the motel office.
Ja chcę. Gdzie ty jesteś? Ej, czy to jest jakaś restauracja? Czekaj. Dzień dobry. Kyle.
Musimy, zobacz, musimy iść do... porozmawiać z menadżerem w motelu.
Okej. To ty z nim gadaj, bo ja się wstydzę.
Motel jest tam. Wiem, co ci pomoże.
O.
No przecież nie umiem wejść na wózek. Jakby mi się dało, to bym weszła. To się nie da.
<laughs>
Ale sobie ładnie śpi.
Czekaj, musimy... Tu?
Dobra. Boże, co się na mnie patrzysz?
Peter?
Peter?
Cześć Peter. Can I interest you in free sample?
On się na mnie patrzy.
Peter jest jakimś tym potencjalnym klientem.
G- Ale my nie mamy zioła.
Zaczekaj, nie chcę.
Musimy zrobić zioło.
Jeszcze.
Czy uda nam się ogarnąć zioło? Czy będziemy bajecznie bogaci? Tego dowiecie się w part dwa. Subskrybuj, lajkuj, I D. Ej, dzisiaj jest jakiś inny. Co,
Chyba nie w twoim typie. Za młody.
co to za człowiek? Ja mam teorię, że to jest y, chłopak tego Dana.
A gdzie jest Dan?
Ludwik, Ludwik, gdzie jest Dan? Gdzie jest Dan?
Właśnie. Musimy dragi sprzedawać. Słuchaj, Ludwik, nie może być. O!
Zobaczcie!
Masz cel.
Lu- Ludwik za Dana!
To my powinniśmy na, na psy dzwonić. <laughs>
Zaraz, zaraz go nakabluję.
Schowamy go do śmietnika, co?
A co, pobiłeś go?
<laughs> Jak myślisz?
No, a to nie zdąży zadzwonić na psy.
<laughs>
Dobra, dobra, zgadza z nas. Duet, no. Wychodź, Dan. Już na, mamy twojego kochanka. Do pracy idź.